Herosolanie, letnia komikonada gorących newsów nadal trwa. Suicide Squad galaktycznego Jamesa Gunna rzuca się w oczy. Twórcy Batman Arkham niosą kolejnego hiciora? Dużo gwiazd na wielkiej scenie DC Fandom. Man of Steel 2? New Gods na wielkim ekranie? Czy 138 zł to za drogo? Lecimy z tymi tematami. Na pierwszy ogień leci Suicide Squad. Tak dla przypomnienia, na czym stoimy. W zeszłym roku dowiedzieliśmy się, że James Gunn, dla Marvelowych laików, to ten pan, co wyreżyserował Guardians of Galaxy. No tak, brawo łyżka, to już rzeczywiście pomógł Marvelowym laikom. Teraz to na 100% będą wiedzieć, o co chodzi. Dobra, no to w zeszłym roku poszedł news, że James Gunn wyreżyseruje nowy Suicide Squad. News troszkę zaskakujący, bo ten pierwszy to była taka troszkę lipka. Tak czy inaczej, jakimś trafem trochę kasy zarobił, więc studio zdecydowało się na kolejny. Ale uwaga, nie ma co panikować, to nie taka sytuacja, że James będzie musiał wydobyć się z bagna kitowców i słabych villainów i na tym zbudować sequel, bo nowy skład to sequel nie będzie. Że co? No właśnie, będziemy chyba świadkami najszybszego rebootu od czasu Spidermana. Na całe szczęście to, co w poprzedniku nam się podobało, czyli aktorzy, w większości powrócą. Zobaczymy więc Margot Robbie jako Harley Quinn, no raczej, Jai Courtney, Boomerang i Joel Kinnaman jako Rick Flag. Na powrót nie załapie się Deadshot. To raczej nie dlatego, że ma kłopoty z Fish Mooney. W zamian za to do ekipy dołączy naprawdę spora ilość innych aktorów. John Cena jako Peacemaker, Steve Agee jako głos King Sharka, David Dastmalchian jako Polka Dot Man, Flula Borg jako Javelin, Daniela Melchior jako Ratcatcher. Okej, wiem, że mniej więcej od drugiego nazwiska mogliście już przestać kojarzyć aktorów. A co powiecie na Nathana Filliona,
I don't care, I'm still free.
Michaela Rookera,
I want to sit next to my pals. I love y'all.
Pete'a Davidsona
I send my mom pictures of my dick whenever I'm worried. Easy. She says, nurse.
i Idrisa Elbę? No to to już bardziej. Jedyny problem jest taki, że jak do tej pory nie za bardzo wiemy, kogo będą grać. Ale czy na pewno? Jeśli chodzi o tego ostatniego pana, to w twitterowych życzeniach dla Jamesa Gunna jego Happy Birthday jest specyficznie zmodyfikowany i przypomina ryk tygrysa. Internety zgodnie stwierdziły, że to na 100% znaczy, że Idris będzie grał Bronze Tigera, czarnoskórego mistrza asasynowania zarekrutowanego do Suicide Squad przez Ricka Flaga i Amandę Waller.
Bronze Tiger. Czy to odpowiedź DC na Black Panther? Na pewno tematyka na czasie. Zobaczymy, co wyjdzie. Na pewno dowiemy się więcej na nadchodzącym DC Fandom. Ale zanim o tym, to zostańmy jeszcze przy Suicide Squad, ale tym razem w wersji bardziej interaktywnej. Mamy oficjalne potwierdzenie. Rocksteady Studios pracuje nad nową grą o szwadronie samobójców. Twórcy Batman Arkham zatizowali nas dosyć solidnie, ujawniając logo nowej gry, które przypomina celownik. I ten celownik jest wymierzony w baniak Supermana. Co to może oznaczać? Czy jako Suicide Squad będziemy polowali na słupka? Tak by się zdawało, na pierwszy rzut oka. Ale może będzie twist i to my będziemy słupkiem walczącym z zespołem samobójców. Według growego reportera Jasona Schreiera, Rocksteady Studios pracuje nad Suicide Squad już mniej więcej od początku 2017 roku, czyli gierka jest już grubo ponad 3 lata w produkcji. Według dziennikarza jest to jednak zbyt krótko, aby zobaczyć grę jeszcze w tym roku. A podczas DC Fandom prawdopodobnie dostaniemy jakiś teaser, niekoniecznie pełnoprawny trailer. Według przewidywań i plotek gierka raczej ominie konsolę obecnej generacji i trafi na Playkę 5 i Xbox Series X. No być może tylko na jedno z nich jako ekskluzyw, jak to ostatnio bywa, i pojawi się prawdopodobnie dopiero w 2022 roku. Najwcześniej. Więcej na temat gry dowiemy się lub zobaczymy już niebawem na wspomnianym wcześniej DC Fandom. A jeśli chodzi o temat superbohaterskich gierek na PS4, ruszyła beta Marvel Avengers dostępna przez weekend. I z tej okazji dostaliśmy też gierkową walkę Black Widow z Taskmasterem.
The base of the bridge is secure.
Hungry? I'll take this.
Jak widać, promocja gry z filmem się pokrywa. Chwileczkę. Black Widow przełożono na 6 listopada, ale fani Disneya dostaną wreszcie Mulan na Disney Plus, nie w kinach. I nikogo to nie cieszy? Kina przymierają z braku hitów, a ludzie narzekają, że muszą wydać 7 dolców dla Disney Plus, po polsku to będzie gdzieś 26 zł, i dodatkowo ponad 30 dolców, to będzie około 112 zł, żeby zobaczyć Mulan. Dodatkowo w tym Mulan nie ma muszu. 138 zł. Niby to wygląda jak napad w biały dzień, ale Disneyowi hajs się musi zgadzać i pewnie sobie policzyli, że jak bilet do kina to 10 dolców, to jak pójdzie rodzinka czteroosobowa, to im się będzie zgadzać. Na singli nawet nie liczą. A te single im teraz płaczą w twitterowe poduszki, że nie zobaczył tej Mulanki. A co wy o tym myślicie? Za tanio? Za drogo? Mieszkasz sam czy z rodziną? Co zrobimy, jak w ten sposób wyjdzie Widowka? Jak my tu w Polsce nawet Disney Plusa nie mamy? Ciekawe.
Pamiętacie moją relację z Comic-Cona na chacie z zeszłego tygodnia? To źle czytałem. To był Comic-Con na czacie, a nie na chacie. Jak wspomniałem już wtedy, no nie było to jakieś epickie wydarzenie, które choćby w małym stopniu mogło zrekompensować komikoniarzom brak oryginalnego Comic-Cona w San Diego. Ale nie bójcie żaby, potrzeba więcej patosu i dramatyzmu? DC przychodzi z pomocą, a dokładniej ze swoim własnym wirtualnym wydarzeniem DC Fandom. DC obiecuje nam 24-godzinne mega wydarzenie, będące największym spędem talentów i największą pokazówką trailerów i newsów w historii DC. Mamy usłyszeć mega oczekiwane zapowiedzi w tematach gier, filmów, seriali i komiksów. No spójrzcie na te trailery, zobaczcie te nagłówki. Most epic fandom ever. Zobaczcie na tę scenę, nacieszcie oczy tym line-upem. Oj, przepraszam, najbardziej epickim line-upem ever! Na evencie ma pojawić się obsada produkcji takich jak Aquaman, The Batman, Batwoman, Black Adam, Black Lightning, DC Superhero Girls, DC Legends of Tomorrow, DC Stargirl, Doom Patrol, The Flash, Harley Quinn, Snyder's Cut Justice League, Lucifer, Pennyworth, Shazam, Suicide Squad, Supergirl, Superman i Lois, Teen Titans Go, Titans, Watchmen, Young Justice, Outsiders oraz Wonder Woman 1984. Co ciekawe, na wydarzeniu ma pojawić się też Val Kilmer. O co chodzi, zapytacie? Ponoć wypuszczenie Snyder's Cuta Justice League, o które bardzo zabiegali fani, stało się precedensem do robienia podobnych akcji z innymi filmami. No i tym razem fani domagają się wypuszczenia reżyserskiej wersji filmu Batman Forever, czyli Schumacher's Cuta. Bo to, co trafiło do kin w 1995 roku, to tylko 130 ze 170 minut jego reżyserskiej wersji. No i tak, obecność Vala na tym wydarzeniu zrobiła fanom nadzieję na to, że DC planuje ogłosić wypuszczenie ich upragnionego Schumacher's Cuta. Jedną ze skał, na której ma być oparty DC Fandom, będzie Dwayne The Rock Johnson. Koleś dostał nawet swoje osobne intro, na którym prezentuje się jako gwiazda eventu, czyli facet w czerni, Black Adam. Jak określił sytuację The Rock, they needed a hero, instead they got me. W wolnym tłumaczeniu, chcieliście, to macie, bo na rockowego Black Adama czekamy już kilka dobrych lat. Newsy o Czarnym Adamie już niebawem, a sam film póki co ma ustawioną premierkę na 22 grudnia 2021 roku. I jeszcze super tajna ciekawostka. Na stronie, na której fani mogli zadawać pytania do poszczególnych tematów, które będą omawiane na wydarzeniu, pojawiły się dwie ciekawe kategorie: Secret Movie 1 i Secret Movie 2. No i oczywiście internet już spekuluje, co to mogą być za filmy. Man of Steel 2, New Gods, Green Lantern Corps, a może kolejny film Harley Quinn. Macie jakieś propozycje?
Herosolanie, dajcie znać, czy wybieracie się na ten mega epicki DC Fandom w domu. Wydarzenie będzie dostępne 22 sierpnia przez 24 godziny na dcfandom.com. Za darmo. A jeśli chcielibyście się dowiedzieć trochę więcej o tym, co, gdzie i jak można zobaczyć, to zapraszam do tego filmu. Herosolanie, liczę na wasze szery. Wznieście wszyscy kciuki w górę i przywalcie w dzwona, bo ostatnio to docieramy do coraz mniejszego grona zamiast rosnąć. Liczę na was. Koniecznie sprawdź nasze ostatnie filmy i wbij komentarz. A jeśli nie masz pomysłu na komentarz, to zostań do końca filmu i daj mi znać w komentarzach, czy wróbel zje. Bo ja już muszę lecieć. Siemanko.